Witajcie serdecznie, kochani przyjaciele. Czy kiedykolwiek czuliście, że patrzycie w lustro i nie rozpoznajecie osoby, która na was patrzy? Nie chodzi mi o to, że się zmieniliście fizycznie, ale o głębokie, wewnętrzne poczucie, że wasza prawdziwa tożsamość ukrywa się gdzieś za maską, którą pokazujecie światu. Czasem to maska uśmiechu, innym razem maska siły, a jeszcze innym maska obojętności. Ale co, jeśli powiem wam, że istnieje pradawne, głęboko zakorzenione w ludzkiej psychice archetypowe wezwanie do rozpoznania oblicza, które ma klucz do odblokowania waszej autentyczności i poprowadzenia was na ścieżkę prawdziwej tożsamości? Dzisiaj, moi drodzy, zagłębimy się w mądrość legendarnego Carla Junga, aby rozwiązać tę zagadkę i wspólnie odkryć, kim naprawdę jesteście. Jeśli ta myśl rezonuje z waszym sercem, jeśli czujecie, że przyszliście na ten świat po coś więcej niż tylko odgrywanie ról, to jesteście w idealnym miejscu. Zostańcie ze mną, bo to dopiero początek niezwykłej podróży w głąb siebie, która może odmienić wasze życie na zawsze. Zaczynamy teraz, ponieważ wasza prawdziwa jaźń czeka, aby zostać odkryta. Zastanawialiście się kiedyś, dlaczego tak wiele osób odczuwa głęboki wewnętrzny niepokój, mimo że z zewnątrz ich życie wydaje się być idealne? Mają dobrą pracę, rodzinę, status. Ale w środku czują pustkę, dysonans. Czasem to uczucie, jakby coś było nie tak, choć nie potrafią tego nazwać. Jakby ich dusza próbowała coś do nich powiedzieć, ale głos ten był zagłuszony przez zgiełk codzienności i oczekiwań. To właśnie ten głos, to subtelne pociągnięcie, które sprowadziło was dzisiaj tutaj. To intuicja, która szeptała, jest coś więcej, jest coś, co musisz odkryć. I macie rację, jest. Wyobraźmy sobie Annę. Anna od zawsze była perfekcjonistką. W szkole prymuską, na studiach najlepszą studentką, w pracy niezastąpionym pracownikiem. Zawsze uśmiechnięta, zawsze pomocna, zawsze zorganizowana. Każdy ją podziwiał, każdy chciał być jak ona. Ale nikt nie widział, co działo się w jej wnętrzu. Za tą lśniącą fasadą kryła się kobieta, która panicznie bała się odrzucenia, która czuła się wyczerpana ciągłym udawaniem, że wszystko jest w porządku. Każde potknięcie, każda krytyka, nawet ta konstruktywna, raniły ją do żywego, bo zagrażały jej misternie zbudowanej imidż. Anna nie rozpoznawała siebie poza rolą perfekcyjnej Anny.
To była jej maska, jej persona, jak nazwałby to Jung. I to jest ten pierwszy element naszego archetypu rozpoznania oblicza, uświadomienie sobie, jaką maskę nosimy. Wielki psycholog Carl Jung, którego mądrość jest ponadczasowa, powiedział kiedyś, że człowiek nigdy nie jest tym, kim mówi, że jest, a rzadko jest tym, kim myśli, że jest. To zdanie zawiera w sobie esencję naszej dzisiejszej podróży. Jung wprowadził pojęcie archetypów pradawnych, uniwersalnych wzorców i obrazów, które są częścią zbiorowej nieświadomości ludzkości. To one kształtują nasze myśli, emocje i zachowania, często zanim zdążymy to uświadomić. Ale jest pewien specjalny archetyp, a raczej archetypowe wezwanie, które leży u podstaw naszej tożsamości. To pragnienie, by zobaczyć i rozpoznać swoje prawdziwe oblicze. Takie, które nie jest zniekształcone przez strach, oczekiwania czy przeszłe rany. To archetyp, który nazywam dziś dla nas rozpoznaniem oblicza, bo tak dokładnie oddaje to wewnętrzne poszukiwanie. Pierwszą warstwą, którą Jung nam pomaga zdjąć, jest właśnie persona. Persona to nasza społeczna maska, rola, którą odgrywamy w świecie. To zbiór zachowań, przekonań, strojów, a nawet słów, które wybieramy, aby prezentować się innym w określony sposób. Anna ze swojej historii miała personę perfekcjonistki. Inny może mieć personę dowcipnisia, twardziela, intelektualisty, ofiary. Persona jest potrzebna. Jest jak ubranie, które nosimy, aby funkcjonować w społeczeństwie. Nie możemy chodzić nago przez życie, prawda? Ale problem pojawia się, gdy zrośnie się z personą. Kiedy uwierzymy, że to my jesteśmy tą maską. Kiedy zapominamy, że pod nią kryje się coś znacznie głębszego, bardziej autentycznego i, co najważniejsze, bardziej swojego. Jung uczył nas, że kluczem do odnalezienia prawdziwej tożsamości jest proces indywiduacji. To podróż stawania się kompletnym, całościowym sobą. To nie jest egoistyczne skupienie się na sobie. Wręcz przeciwnie, to proces integracji wszystkich części naszej psychiki, zarówno tych jasnych, które z dumą prezentujemy, jak i tych ciemnych, które głęboko ukrywamy. I to jest drugi element, który musimy rozpoznać, aby zobaczyć nasze prawdziwe oblicze. Musimy stawić czoła cieniowi. Cień to te części nas samych, które odrzucamy, których się wstydzimy, które uważamy za nieakceptowalne. To nasze lęki, złość, zazdrość, lenistwo, niekompetencja, ale też co bardzo ważne ukryte talenty, pragnienia i moc, których boimy się użyć. Społeczeństwo, wychowanie, a nawet nasze własne lęki zmuszają nas do zepchnięcia cienia w najgłębsze zakamarki nieświadomości. Ale cień nie znika.
On tam jest. I jeśli nie zintegrujemy go świadomie, będzie on manifestował się w niekontrolowany sposób poprzez nagłe wybuchy gniewu, kompulsywne zachowania, wewnętrzną sabotującą krytykę, a nawet rzutowanie naszych własnych wad na innych. Czy kiedykolwiek wpadliście w nieuzasadniony gniew na kogoś, tylko po to, by później zdać sobie sprawę, że ta osoba przypominała wam coś, czego nie lubiliście w sobie? To był cień, który się odezwał. Rozpoznanie cienia jest jak spojrzenie w najciemniejsze lustro i zaakceptowanie, że to też część nas. Ale tutaj jest piękna tajemnica, w tym cieniu kryje się ogromna moc. Wróćmy do Anny. W jej personie perfekcjonistki, jej cieniem była słabość, strach przed pomyłką, potrzeba odpoczynku. Nienawidziła tych cech w sobie. Ale kiedy zaczęła uczyć się o Junga, zaczęła dostrzegać, że jej perfekcjonizm był właśnie przesadną próbą ukrycia tego, co postrzegała jako wady. Zrozumiała, że prawdziwa siła nie leży w byciu bezbłędnym, ale w byciu autentycznym i akceptowaniu swoich niedoskonałości. To było dla niej wybawienie. Zaczęła pozwalać sobie na błędy, na odpoczynek, na bycie po prostu człowiekiem. I to był dla niej moment, kiedy jej prawdziwe oblicze zaczęło się wyłaniać zza tej lśniącej maski. To było wyzwalające, naprawdę wyzwalające. Ale tutaj jest punkt, który wielu pomija. Pod maską persony i warstwami cienia Jung umiejscowił coś jeszcze głębiej. Archetypy Animei i Animusa. Anime to kobieca strona w męskiej psychice, animus to męska strona w kobiecej. To te wewnętrzne postaci, które pomagają nam zrozumieć i zintegrować aspekty płci przeciwnej w sobie, prowadząc do wewnętrznej równowagi. Zintegrowanie tych wewnętrznych partnerów jest kluczem do głębszego zrozumienia naszych relacji, naszej kreatywności i naszej duchowości. To trzecia warstwa, którą musimy rozpoznać. Mężczyzna, który ignoruje swoją animę, może być zbyt twardy, zbyt racjonalny, niezdolny do empatii. Kobieta, która ignoruje swojego animusa, może być bierna, niepewna, niezdolna do asertywności. Kiedy pozwalamy tym wewnętrznym postaciom na wyrażenie się, otwieramy się na pełnię naszego potencjału, na bogactwo emocji i myśli, które inaczej byłyby uśpione. To jest tajemnica, która pozwala nam zobaczyć siebie w pełniejszym wymiarze. Jeśli ta rozmowa rezonuje z wami, jeśli czujecie to głębokie pociągnięcie w sercu, to właśnie teraz nadszedł czas, by zacząć tę podróż. Nie odkładajcie tego na później. Wasza autentyczność czeka. I w tym właśnie miejscu chciałbym zapytać was, kochani, o bardzo ważną rzecz. Powiedzcie mi w komentarzach, skąd oglądacie to wideo?
I czy ta wiadomość, to odkrywanie jungowskich prawd, rezonuje z waszym sercem? Czy czujecie, że ta ścieżka do rozpoznania waszego prawdziwego oblicza jest tym, czego szukaliście? Wasze historie, wasze przemyślenia, wasze komentarze są dla mnie bezcenne. To dzięki nim nasza społeczność rośnie, a ja mogę tworzyć treści, które są jeszcze bardziej transformujące i odpowiadające na wasze najgłębsze potrzeby. Dziękuję wam za każdy komentarz, za każdą myśl, którą się dzielicie. Jak więc możemy wdrożyć tę mądrość Junga w naszym codziennym życiu? Jak praktycznie rozpocząć podróż ku rozpoznaniu swojego prawdziwego oblicza? To nie jest jednorazowy akt, ale codzienna praktyka uważności i odwagi. Oto kilka prostych kroków, które możecie podjąć już teraz. Pierwszym krokiem jest świadoma obserwacja. Zauważcie swoje persony. W jakich sytuacjach zakładacie jaką maskę? Kiedy jesteście inni w pracy, inni w domu, inni ze znajomymi? Jakich cech swojej osobowości unikacie, a jakie przesadnie eksponujecie? Zapisujcie to. Dziennikarstwo jest potężnym narzędziem w tej podróży. Pytajcie siebie, KimJestem, kiedy nikt mnie nie widzi? Kiedy nie muszę niczego udowadniać? To proste pytanie otwiera drzwi do głębi. To pierwszy krok w rozpoznaniu waszego prawdziwego oblicza. Drugi krok to praca z cieniem. To jest trudniejsze, ale niezwykle wybawiające. Zastanówcie się, co w sobie odrzucacie, czego się wstydzicie? Jakie cechy innych ludzi irytują was najbardziej? Jung powiedział, że to, co nas irytuje w innych, jest często odbiciem naszego własnego, niezaakceptowanego cienia. Zamiast potępiać te cechy, spróbujcie je zrozumieć. Zamiast uciekać od swoich wad, zapytajcie, co ta cecha próbuje mi powiedzieć? Jaka moc się w niej kryje? Na przykład, jeśli zawsze unikaliście konfrontacji i postrzegacie siebie jako zbyt ugodowych, może w waszym cieniu kryje się potężna asertywność, która czeka na to, by zostać świadomie zintegrowana. Akceptacja cienia nie oznacza usprawiedliwiania szkodliwych zachowań, ale zrozumienie ich korzeni i przekierowanie ich energii w konstruktywny sposób. To jest klucz do prawdziwej siły. Trzeci krok to połączenie z wewnętrzną mądrością. Jung wierzył, że nasza nieświadomość komunikuje się z nami poprzez sny, fantazje i synchronizacje znaczące zbiegi okoliczności. Zacznijcie zwracać uwagę na swoje sny. Zapisujcie je.
Nie próbujcie ich od razu interpretować, po prostu pozwólcie, aby ich obrazy i symbole przemówiły do was. To są wiadomości od waszej jaźni, które próbują was prowadzić. Rozwijajcie swoją intuicję. Kiedy macie podjąć ważną decyzję, zamiast polegać tylko na logice, usiądźcie w ciszy i zapytajcie, co podpowiada mi moje wnętrze? Jakie jest moje prawdziwe pragnienie? Ta wewnętrzna mądrość jest niezawodnym przewodnikiem na drodze do autentyczności. Jest to głos jaźni, która pragnie, abyście poznali i rozpoznali swoje prawdziwe oblicze. Pamiętajcie, że ta podróż jest głęboko osobista. Nie ma jednej, uniwersalnej drogi. Ale macie w sobie wszystko, czego potrzebujecie. Macie intuicję, macie wewnętrzną siłę, macie pragnienie. To nie jest łatwa droga, ale jest to najbardziej wynagradzająca podróż, jaką kiedykolwiek podejmiecie. Bo na jej końcu czeka na was wolność bycia w pełni sobą, poczucie sensu i prawdziwa, głęboka radość. Nie musicie być idealni. Nie musicie być wszystkim dla wszystkich. Musicie być tylko sobą. Wasz potencjał jest nieskończony. Wasza historia nie kończy się na tym, co było. Najlepsze z was jeszcze przed wami. Jesteście stworzeni do czegoś niezwykłego, do życia w pełni, w autentyczności, w radości. I macie wszystko, czego potrzeba, aby to osiągnąć, głęboko w sobie. To jest wasza prawdziwa moc. Teraz, kiedy zbliżamy się do końca naszej wspólnej podróży w głąb siebie, chciałbym, abyśmy na chwilę się zatrzymali. Pozwólcie, aby ta prawda o waszym prawdziwym obliczu, o jaźni, która czeka na odkrycie, zapadła głęboko w wasze serca. Wyobraźcie sobie, jak wyglądałoby wasze życie, gdybyście w pełni przyjęli swoją autentyczność. Jakie relacje byście tworzyli? Jaką pracę byście wykonywali? Z jaką pasją byście żyli? Ten obraz jest w zasięgu ręki, to nie jest tylko marzenie. To jest wasza potencjalna rzeczywistość. Wasza intuicja sprowadziła was do tego miejsca, a to oznacza, że jesteście gotowi. Jesteście gotowi na przemianę, na wzrost, na to, by w końcu zobaczyć i pokochać swoje prawdziwe oblicze. Pamiętajcie, że każdy krok, nawet ten najmniejszy, ma znaczenie. Każda chwila refleksji, każda świadoma obserwacja, każda próba zrozumienia swojego wewnętrznego świata przybliża was do wolności. Jesteście częścią czegoś większego, częścią tej ludzkiej podróży ku samopoznaniu. I nie jesteście w tym sami.
Teraz, w tym świętym momencie refleksji, chciałbym pomodlić się z wami. Niech ta modlitwa będzie mostem między tym, co świadome, a tym, co wciąż czeka na odkrycie w waszych sercach. Najdroższy Stwórco, źródło wszelkiej mądrości i miłości, dziękujemy Ci za tę wspólną podróż w głąb naszej psychiki, za światło prawdy, które dzisiaj rozświetliło nasze ścieżki. Dziękujemy za mądrość Junga, która pomaga nam zrozumieć skomplikowane warstwy naszej istoty. Prosimy Cię, obdarz nas odwagą, byśmy mogli zdjąć maski, które już nam nie służą. Daj nam siłę, byśmy spojrzeli w głąb naszego cienia, nie z lękiem, ale z ciekawością i pragnieniem integracji. Pokaż nam ukryte skarby, które tam się kryją. Otwórz nasze serca i umysły na głębokie połączenie z naszą jaźnią, z tym wewnętrznym kompasem, który zawsze wskazuje drogę do naszej prawdziwej tożsamości. Pomóż nam rozpoznać nasze oblicze, takie, jakim Ty nas stworzyłeś, autentyczne, pełne światła, obdarzone niepowtarzalnym celem. Niech nasza podróż indywidualizacji będzie drogą do wolności, do miłości do siebie i do głębokiego połączenia ze światem. Otocz nas swoją opieką, prowadź nas swoją mądrością i napełniaj nasze serca nadzieją i spokojem. Niech tak się stanie, dzisiaj i na zawsze. Amen. Kochani, zanim się pożegnamy, chcę was raz jeszcze zachęcić, wasza podróż zaczyna się teraz. Niech to wideo będzie iskrą, która zapali płomień waszej autentyczności. Jeśli czujecie, że ta wiadomość była dla was ważna, zostawcie łapkę w górę i koniecznie zasubskrybujcie kanał, włączając dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych, transformujących treści. To pozwoli nam budować naszą wspólną przestrzeń wzrostu i wspierać się nawzajem. A jeśli chcecie kontynuować tę podróż odkrywania siebie, to na pewno zainteresuje Was ten film tutaj, gdzie pogłębiamy temat integracji cienia w codziennym życiu. Kliknijcie i kontynuujcie eksplorację. Dziękuję Wam, że byliście ze mną. Pamiętajcie, jesteście niesamowici, jesteście wyjątkowi i świat potrzebuje Waszej prawdziwej, autentycznej obecności. Do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się ciepło i bądźcie sobą, w pełni.